Dzisiaj podpisaliśmy umowę na dofinansowanie zakupu lekkiego samochodu dla naszej Mareckiej Straży Pożarnej. Cieszę się, że to jest dodatkowy wkład, dzięki któremu będziemy mogli wzmocnić sprzętowo naszą jednostką, no, która, no, jak wiemy, bardzo dużo służy naszym mieszkańcom, ale nie tylko, jeśli chodzi o wszystkie akcje ratowniczo-gaśnicze, ale też również niestety bardzo liczne zdarzenia drogowe.
Dzisiaj miałem przyjemność podpisać umowę na dofinansowanie rozbudowy ulicy Leszczyńskiej wraz z przebudową skrzyżowań na ulicy Kurkowej i ulicy Sokolej. Kwota dofinansowania to blisko cztery miliony złotych. Jestem bardzo zadowolony, cieszę się, że razem z panią burmistrz Elżbietą Radwan oraz urzędnikami udało nam się napisać tak skuteczny wniosek. Jest to strategiczna inwestycja nie tylko z, z punktu widzenia rozwoju lokalnego, ale również z punktu widzenia rozwoju Mazowsza, ponieważ otrzymaliśmy dofinansowanie z instrumentów wsparcia zadań ważnych dla województwa mazowieckiego. Chciałbym bardzo serdecznie podziękować urzędnikom, ale przede wszystkim również zarządowi Urzędu Marszałkowskiego na czele z panem marszałkiem Adamem Struzikiem. Jesteśmy bardzo szczęśliwi, no i cóż, bierzemy się do roboty i oczywiście piszemy kolejne wnioski o dofinansowania. Liczymy, że jeszcze nie raz Państwa zaskoczymy wielkością kwot pozyskanych przez gminę Wołomin.